A Kasia lubi kajaki? Generalnie?
Nie wiem. Ona też nie wie. A co?
A generalnie jakieś y, urządzenia, które pływają? Pojazdy? Jednostki pływające?
Pytaj się Kasi.
Aha.
Mówię ci, że nie wiem.
Dobrze. To zadam to pytanie, bo nie daje mi spokoju.
A co? A co?
Mam bujne pomysły na lato na przykład i w ogóle. Więc chciałbym wiedzieć, z kim można co planować.
O ty kurwa jebana, no.
Cześć Kasiula. Powiedz mi taką rzecz. E, drodze wstępu. E, mam takie e, liczne pomysły wakacyjne, między innymi związane z jednostkami pływającymi i w związku z tym e, organizacją odpowiednich e, grup ludzi, znajomych na ewentualne e, wypady. Powiedz mi, jak ty stoisz e, z, e, no, z pływaniem? Masz chorobę morską, czy nie masz? Masz chorobę morską? Czyli kompletnie nie wchodzi w grę, żebyś jakimś wodolotem albo jakimś promem gdzieś, gdzieś się wybrała na, na, na imprezę. No. O kurde. Czyli zero, czyli zero y, przyjemności, tylko katorga i, i wymiociny. Rozumiem. Dobra. A łódki i kajaki w pochmurny dzień albo pod parasolką, tudzież inną przykrywą skóry też odpadają? No, no. No tak już, no jakoś jesiennie, nie? Bo sezon się jakoś w październiku kończy. Mhm. No dobra, nie dawało mi to spokoju. Bartek mówi, że nie wie do końca, więc zadzwoniłem do najbardziej e, doinformowanej osoby w tym temacie. Dobra, jedziemy już ten do domu. Bartek zaraz będzie. Tak, pani niestety jednej, drugiej, ani żadnej nam dziś e, przydatnej nie było, więc e, już wracamy. No, to buziaki. Pa. No mówi, że na promie nawet do Świnoujścia na mili.
A to ja wiem, że na statkach to nie może, ale ty się pytałeś o kajaki i, i inne łódki.
No. Mówi, że jeszcze czymś szybkim, jak wodolot czy motorówka, jeszcze by, jeszcze by nie umarła. Jeszcze jak cię mogę, cytując. A na kajaku, no mówi, że jak, jak jakaś jesień czy coś. E, w sensie, kiedy już słońce takie napierdziela, to byłaby chętna. A ty?
Ja byłbym chętny.
Dobrze.
Tutaj Piela też ten Rafał, do którego wczoraj zeszliśmy na budowę, też tutaj coś niedawno wypuszczał.
No. Widzisz, kurwa, łapię takie temaciki nieduże, te dwa mieszkania, to nie jest duży temat.
Tak, tu dwa, tu trzy, tu cztery, tu dwa.
Kurwa. Także takimi też może warto się zainteresować, bo powiem Ci, że na przykład na Jagiellońskiej jest teraz pół do sprzedania, ale tam jest do podnoszenia dach.
No.
Na Jagiellońskiej zadbana kamieniczka nad Społem. O. Nad Społem.
Jagiellońska. Gdzie? Gdzie jeszcze raz? Gdzie?
Nad Społem. Na Jagiellońskiej yy, to jest w tej takiej powiedzmy reprezentacyjnej części, tak bym to nazwał. Eee,
Róg jakiej ulicy?
co, no właśnie, kurczę, róg chyba żadnej ulicy. Ale cwaniak, kurwa, jeździ takim szrotem ten.
Który?
Z prawego pasa.
Felicjan.
Jeszcze się tak kurwa ustawił pizdowato. Takich to nic, tylko naprawdę wysłać kurwa nagranie, bo nie lubię takich kurwa skurwysynów. Inaczej tego nie można nazwać. Jak można z takiego pasa, jak można z takiego pasa kurwa skręcić?
No ja też, ja też się denerwuję.
Ajajajajajaj. Skręcić w prawo, pojechać wprost, nie dość, że na czerwonym, kurwa, wszystkie możliwe.